Moja przygoda z siatkówką zaczęła się w czwartej klasie szkoły podstawowej, oczywiście od mini siatkówki. I cały czas grałam na hali, aż przyszedł moment pierwszej klasy gimnazjum, gdzie pierwszy raz weszłam na piasek i już zakochałam się na dobre. Punktem zwrotnym tak naprawdę były Akademickie Mistrzostwa Polski, gdzie zaczęłyśmy grać. Były różne, <laughs> różne przeboje. Tak naprawdę byłyśmy tuż za podium i na trzecim roku studiów zdobyłyśmy swój pierwszy medal i to było bardzo, bardzo ważne, bo dzięki temu tak naprawdę uwierzyłam w siebie i zaczęłam jeździć po Grand Prix Polski, po Pucharach Polski, a teraz po Pucharach Świata. Tak naprawdę nigdy nie jest za późno na to, żeby iść cały czas do przodu. Obecnie dalej jestem zawodniczką, jak również trenerką sekcji męskiej na Uniwersytecie Komisji Edukacji Narodowej. Prowadzę treningi na hali, jak również na plaży z różnymi grupami, jak również z różnym poziomem umiejętności. Moim najświeższym i najcenniejszym wynikiem jest Mistrzostwo Polski w seniorkach. Jako zawodniczka na pewno dalej chciałabym grać, spełniać się, trochę podnieść sobie poprzeczkę, może jakiś medal na Pucharze Świata, dostanie się na Mistrzostwa Europy, to byłby taki mój naprawdę bardzo duży cel. Natomiast jako trenerka, moje marzenie jako trenerka. Chciałabym zbudować super zespół zarówno na hali, jak i na piasku i regularnie brać udział w finałach akademickich Mistrzostw Polski. Z A Z S-em jestem od dwa tysiące dwunastego roku związana. Ja wtedy zaczy-, zaczynałam oczywiście jako zawodniczka, to był mój pierwszy rok na, na A Z S-ie i trwa aż do dziś. <laughs> Natomiast jako trenerka jestem związana, mm, od dwóch lat i powiem szczerze, że z jednej i z drugiej strony jest super. Ta atmosfera, zabawa, sport to hasło przewodnie jest naprawdę, e, kluczowe i prawdziwe. Zachęcam naprawdę mega wszystkich do tego, żeby wziąć udział, e, w sekcji, sprawdzić się. Jest naprawdę mega dużo sportów i na pewno każdy znajdzie coś dla siebie. Spróbujcie zacząć od treningu, przyjdźcie na pierwszy trening, może pójdziecie na Akademickie Mistrzostwa Małopolski, a kto wie, może później dostaniecie się na Akademickie Mistrzostwa Polski. Jak jeżeli nie sprawdzicie się, to nie będziecie tak naprawdę, e, wiedzieć, czy było warto, czy nie, a uwierzcie, że na pewno będzie warto, bo poznacie super ludzi, nie tylko zawodników, ale również trenerów i działaczy A Z S u. Atmosfera, zabawa, sport.